Cześć moi drodzy, tutaj wasza bluejane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam do gierki, która nazywa się Monkey Go Happy Science Fiction. Ale fajnie, będziemy tym razem przeżywać przygody w przestrzeni kosmicznej, na statku kosmicznym, a jakże, ale ekstra kochani. No dobra, no to może na początek wybierzemy sobie małpeczkę, którą będziemy grać. O, ja wybiorę tą podstawową małpkę i jeszcze mamy takie fajne czapeczki, moi drodzy. Co sobie wybierzemy? O, w której naszej małpeczce będzie do twarzy? O, ta jest ekstra. Hmm. No dobra, nie mogę się zdecydować. Wszystkie bardzo mi się podobają. Są takie kosmiczne. Rewelacja, rewelacja. Ale najbardziej podoba mi się ta z satelitami. Zobaczcie sami, ekstra, wow! No to rozpoczynamy przygodę. Znajdujemy się właśnie na tym statku kosmicznym. O, taki panel do sterowania nim tutaj mamy. O, niestety nie możemy póki co nic tutaj zrobić. O, i mamy taki bezpiecznik. Możemy sobie takie znaczki przełączać. Na pewno do czegoś to potem się przyda. Póki co idziemy dalej. O, jakie ekstra drzwi tutaj są. Mhm. Niestety półeczka zamknięta. Tutaj będzie pasować ten bezpiecznik? Niestety nie. No to idziemy teraz na drugą stronę. O, tylko spójrzcie. O, co tutaj mamy? Jakąś instrukcję, jak należy te wszystkie włączniki ustawić. I kluczyk, ale ekstra. O, i mamy takie jednostki na paliwo. O, komórki na paliwo, coś w tym stylu. Wow, tutaj chyba będzie pasować ten bezpiecznik. O, pewnie, że tak. Naładujemy, naładujemy energią. Jest, udało się. Brawo. Tak. Mamy już jednostki naładowane, możemy zatem je umieścić tutaj z powrotem. To jest taki jakby nasz silnik, czy coś w tym rodzaju. Okej, zapamiętujemy instrukcję, jak należy wszystko ustawić i do dzieła. E, i taki kontakt żółty jakby. O, proszę bardzo. Przełączniki, świetnie. O, przełączniki, przełączniki dla naszej małpki, fiki-miki, jej, ale przyspieszenie, turbo doładowanie mamy na statku. To mi się podoba, moi drodzy. O, gdzie to udało nam się wylądować, moi drodzy, ale fajnie. No dobra, bierzemy śrubokręt. Jej, tam sobie fruwają samochody, ale fajnie, rewelacja. O, tak, bardzo mi się to podoba. Hmm, a tutaj jest, co to jest? Jakaś rączka? Jakiś przełącznik? O, i symbole, symbole w tym statku są. O, musimy chyba je tutaj gdzieś wpisać. Hmm, damy radę to otworzyć? Tak, pewnie. Ojej, nożyce. Pamiętacie?
Tak, pierwszy symbol. Zaświeciła się lampka. Dobra, teraz zaznaczamy drugi. Druga lampka i jeszcze ostatni nam został. Damy radę, damy radę. Jest! Klej! Do czego będzie nam potrzebny ten klej? Zaraz pewnie się dowiemy. Dobra, rozcinamy tą kratkę. Pięknie. O, przecież musimy tutaj włączyć prąd. Bardzo dobrze. O, świetnie. Wkładamy nasz przełącznik. Winda, jak fajnie! No to jedziemy nią do góry. O, patrzcie. Czarny, żółty, fioletowy. To coś znaczy, że tam są jakieś kolory? Ojej, jaki złowrogi pan tutaj pilnuje tych przycisków. O, tak, a raczej przejścia, bo przyciski, jak widać, możemy włączyć. O, jakoś tam ustawić. Ale on nam wyłącza te drzwi. Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Ojej, biedny, haha, przylepiła ci się broń. Dzięki temu mogliśmy tam wejść. To mi się podoba, moi drodzy, rozwiązaliśmy kolejne zagadki. Tak, dobra. Idziemy zatem. O, dzień dobry, panie kosmito. Pan jest zdenerwowany, a ten pan jest głodny. A temu panu chce się chyba spać, bo napiłby się kawy. Jest kubeczek. Dobra. O, i automaty, darmowa kawa. Pewnie. Dla naszego pana kosmity, rzecz jasna, czerwonego. Proszę, kolego, to dla ciebie, tylko uważaj, nie poparz się, jest bardzo gorąca. Mamy monetę, dolara, o, jest hamburger. Dla pana, pan jest głodny. O, zostawił kapelusz. Hmm, dlatego pana troszkę zdenerwowanego. O, i mamy kartę identyfikacyjną, świetnie. Możemy wejść sobie tutaj do windy, to jest winda, czy coś w tym stylu. Oczywiście nie działa jak zwykle, trzeba ją naprawić. Mamy łyżeczkę. Pewnie do tego nam tutaj posłuży, bo nie ma nic innego. Kolego, o, pierwsze piętro. Piętro A właściwie. Dobra, szukamy, szukamy. Nie wiem jeszcze czego, ale czegoś tu szukamy. O, mamy klucz francuski, zamknięte i papryczka chili, bardzo ostra. Dobra, idziemy w takim razie, moi drodzy, teraz jedziemy na następne piętro, tym razem B. Ojej, jaki złowrogi pan! Pan urzędnik jakiś? O, a co tak pan tutaj urzęduje? O, i mamy klucz, świetnie. Tak, tam była, moi drodzy, półeczka zamknięta. O, jest, taka skrytka jakby. O, świetnie. Patrzcie tylko, jakieś serum usypiające dla naszego kosmity. Idziemy zatem do niego. O tak, napijesz się, kolego. Serum usypiające, odpocznij sobie. O, i na zdrowie papryczka chili. O, nom, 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 nom. O, jak mu się pić chciało. I zasnął nad tymi papierzyskami. Odpocznij sobie, masz taką ciężką pracę. I troszkę nudną.
Proszę bardzo. Szyb wentylacyjny otworzony. Gdzie my się chcemy dostać tym szybem? Jeszcze tego nie wiem. Okej, dobra, no to play. Patrzcie, moi drodzy, właśnie znajdujemy się w tym szybie wentylacyjnym. Dzień dobry, robociku, masz dla nas jakąś podpowiedź, jak widzę, ale ma fajne kółeczko. O, i jest D. Hmm, jakaś brama, która nazywa się D. O, tak, ty też masz podpowiedź, jest brama E i jest jeszcze takie kółko. No dobra, hmm, ciekawe, gdzie je będziemy mogli zamontować. Zaraz się dowiemy. Wiatrak i... Jej, jaki złowrogi robot. Strzela? Strzela laserem chyba jakimś. Dobra, trzeba będzie jakoś go powstrzymać. O, patrzcie, D, E, F i mamy nasze pokrętełko. Pasuje tutaj jak ulał. Najpierw włączamy literę D. Mam nadzieję, że otworzą się tam drzwi i coś będzie za nimi. W tej skrytce nazwanej D. O, jest! To jest chyba jakaś bateria, akumulator. Coś w tym stylu. Dobra, idziemy, przełączamy na E. Tak, wiemy, masz dla nas podpowiedź, mój drogi, słodziutki robociku, ale jest sympatyczny, prawda? O, jest E. Wow, jej, fajnie, to jakaś głowica laserowa, coś w tym stylu. Dobra, idziemy jeszcze raz, tutaj przełączamy na F. Bardzo dobrze. Wiatraczek się zatrzymał, a my mamy przewód jakiś. No dobra, świetnie, kabel. O, zaraz tutaj naprawimy to urządzonko. Patrzcie tylko, podłączyliśmy je do prądu i teraz pozbędziemy się złowrogiego robota. Klas! Brawo, bravissimo, bluejane! Pamiętacie podpowiedzi naszych robocików? Tak. No, najlepiej sobie zapisać je na kartce. Czekajcie, bo niezbyt dobrze pamiętam. O, tak, jest czerwona dwójka. I co jeszcze mamy? Taka bordowa czwórka. Jest ósemka fioletowa i raz, dwa, trzy, cztery, pięć jest żółte. No dobra. No to idziemy w takim razie. Jak to leciało po kolei teraz, moi drodzy? O, żółte, żółte, żółte będzie tu. Okej, teraz fioletowe. Fioletowe, pamiętacie, gdzie było fioletowe? O, tutaj, tak. Ósemka, potem jest czerwone, dwójka i bordowe, czwórka. Jest, udało się, brawo, bravissimo, ale ekstra! A ja w tym miejscu chciałabym się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do następnych przygód z naszą ukochaną małpeczką. Żegna się z wami bluejane, cześć kochani i do usłyszenia!